Szanowni Państwo, znajdujemy się w Sułkowicach przed pomnikiem ofiar pacyfikacji Sułkowic. Nazywam się Piotr Piechota, a ze mną jest poseł Konfederacji Krzysztof Tuduj. dwudziestego czwartego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku w tym miejscu zginęło co najmniej dwadzieścia sześć osób. Mieszkańcy Sułkowic aktywnie wspierali okolicznych partyzantów i walczyli o niepodległość tego kraju. Hitlerowcy doskonale zdawali sobie z tego sprawę. W związku z tym w trakcie tych tragicznych wydarzeń wszystkie, wszystkie domy mieszkańców Sułkowic zostały przeszukane. Oczywiście głównie szukano broni palnej, której oczywiście nie znaleziono. Z podobnej przyczyny, jak teraz nie mamy dostępu do broni palnej, tak również w tamtym okresie dostęp do broni palnej był dosyć mocno utrudniony. Podobnie po wojnie Związek Radziecki zrobił wszystko, aby, aby dostęp Polaków do broni palnej był tak utrudniony, jak to jest tylko możliwe. Krzysztof jest członkiem Komisji Obrony Narodowej. Żywo interesuje się obronnością tego kraju. Chciałbym Cię zapytać, jaki wpływ na obronność narodu ma dostęp obywateli do broni palnej?
Ma bardzo duży wpływ, dlatego że tworzy pewnego rodzaju kulturę bezpieczeństwa i kulturę rozumienia właśnie, czym jest, czym jest broń, do czego służy. Co ważne, wszystkie trendy pacyfistyczne są fałszywe i wiodą na bezdroża. O Janie Pawle drugim obecnie mówimy w kontekście bieżącej, bieżących ataków lewicy. Natomiast trzeba nie tylko jeść kremówki papieża, ale znać też jego słowa. Pierwszy cytat, który chciałbym przedstawić. Naród, który nie zna swojej przeszłości, umiera i nie buduje przyszłości. Więc to, co bardzo ważne, to, co bardzo ważne w tym miejscu, w miejscu, w którym doszło do tej masakry na cywilach, na bezbronnych cywilach, to to, żeby, tak jak my tą historię znamy, żeby państwo o tym wiedzieli, żebyśmy wyciągali z tego wnioski, żeby umieć tworzyć samoobronę, kiedy będą takie potrzeby. Ludzie żyjący w latach trzydziestych nie marzyli o wojnie, nie czekali na wojnę, ale ona się zdarzyła. Musimy z tego wyciągać bardzo ważne wnioski. Chciałbym przeczytać, zacytować jeszcze jeden, jedną wypowiedź papieża, która też jest bardzo, bardzo ważna. To jest cytat z pierwszego stycznia osiemdziesiątego czwartego roku, dłuższej wypowiedzi, która jest spuentowana w ten sposób. Osoba, która głęboko pragnie pokoju, odrzuca każdy rodzaj pacyfizmu, który jest tchórzostwem lub zwykłym zachowaniem spokoju. To odrzucenie pacyfizmu, to tchórzostwo nie powinno mieć miejsca wśród polskich patriotów, wśród polskich obywateli. Dlatego zachęcamy do zdobywania pozwolenia na broń. Dzisiaj jest taka możliwość.
My bylibyśmy za tym, żeby ta możliwość była jeszcze znacznie łatwiejsza, ale niewątpliwie kto jest zdeterminowany, może te okoliczności pokonać. Zachęcamy do tego, żeby wiedzieć, jak bronią się posługiwać na wszelki wypadek i dla podniesienia bezpieczeństwa. I żeby to się udało, również tutaj koledzy z Konfederacji Myślenickiej zorganizują niedługo spotkanie otwarte dotyczące tego, jak obecnie pokonać procedury administracyjne i pozwolenie na broń zdobyć. Do czego? Jak?
Serdecznie zapraszamy.
Tak, a ja jako członek Komisji Obrony Narodowej oraz e, członek e, Parlamentarnego Zespołu do Spraw Kultury e, e, Posiadania Broni Palnej też gorąco zapraszam.
Dziękujemy i zapraszamy na spotkanie.